Dobra.
Małymi pieniaczkami?
No, dobra, kurczę, nie wiem, gdzie się schować, muszę z kimś. Bo się boję sam.
Cześć.
A, nie mogę cię zabić.
A co chciałeś mi zabić?
O, puzzle, ej, patrzcie, tu można puzzle.
Nie.
Jakie puzzle?
Misklik.
Wiesz, szukam.
Ej, tu są puzzle, tu się zbiera puzzle, puzzle się zbiera. Ej, czekaj, mogę...
No tak, tym podstawowym.
No i Toy Escapes.
Ej, dobra, kto szuka?
Ja.
O, a, bo to już można wyjść normalnie.
Co, już można wyjść?
No, tak.
Proste, że tak.
O, Jasio!
O, fuck.
Stój, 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 Jasio, stój, stój, stój.
Nie! <laughs> No jak tak można?
Ale pokczam.
Ała!
Czekaj, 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 czekaj.
Ej, bo to bije jak...
Jasio, powiedz mi coś, żebym cię nie zabił.
Um.
Powiedz.
Eee, no, mogę ci powiedzieć...
Szybciej.
<gasps> Mogę ci powiedzieć, że tamte krasnoludy są fajne i używają kodu Yasio.
Szybciej! A, to chyba dobrze.
No dobrze, bardzo dobrze.
A. Powodzenia.
O nie!
Ale to się zadaje, jak nie trafię.
To kto szuka?
Ja.
No i ja, wiadomo.
No Jasiu.
Turu, tururu, turu, tururu.
<laughs>
No nie.
Poczekaj.
<laughs> Dobra, już się spaliłem.
<laughs>
Turu, turu, tu, turu, tu. Dobra, zabijcie mnie. Życie nie ma sensu.
Bus.
Ała, nie trafiłem, mi H P zadało.
Ale kurczę.
Demoralizacja młodzieży.
Ała.
Dobra. O kurde, Przezinek się dobrze schował i to się schował.
Ty Jasiu szukasz teraz, tak? Z nami?
Nie, ja oglądam.
A tutaj szukając mogą zginąć.
To fajnie wygląda, co nie?
Jaka mała trąbka.
<laughs> No wiem.
<laughs>
Jasio, flex.
<laughs> Mogła być.
Dobra, widzę dinozaury, dinozaury.
Dinozaury.
Dinozaury. A dinozaury nie umarły?
Dino... Nie, tam są takie dwa zielone duże dinozaury.
A ja widzę trzy.
Nie widział mnie.
Jest taki jeden biegający.
Nie widział mnie.
<laughs> Widziałem to.
O, to ja. Ja chyba biegam.
No.
Ja już tak napompowałem buzię.
<laughs> Bez kitu, ja jak mówiłem
<laughs>
Tak policzyłem.
o tych dinozaurach i to tak, o fuck. <laughs>
Nie znajdzie mnie, nie znajdzie mnie, już takie myśli. A tak blisko, tak blisko
No.
Elo?
stał.
Co to jest za tajemne miejsce?
O, gdzieś pół.
Co?
Ajaj, to chyba nie to.
Tu słyszałem tego. O nie.
To chyba nie to. Oj, czas się kończy.
Kurde.
<laughs>
Bomba.
Nie, nie wierzę, że to się
Jezu!
Chyba tutaj co growy.
stało.
Jak oni koło mnie biegają.
A czyli nie ma na to.
<laughs> No. Lamy, rekiny, dinozaury.
Dobra, znalazł mnie.
Ajajaj, dinozaur znalazł. Jejku, ale... O, dobra. Ja już, ja szukam teraz.
O, co to jest zamglone pomieszczenie?
Dobra, ło, rzeczywiście nas jest czwórka.
LOL.
Destroy them all. Jesteśmy podwładnymi Zorga.
No, pod ładnymi zorka.
Ja się schowałem, ja się schowałem już.
Wow, to jest bardzo mało
Dobra, niszczymy.
Ja też się już schowałam.
czasu na szukanie.
Jak mnie spotkacie, nie zabijajcie mnie. Ma...
No co to za jakiś skaczący tabasco? Proszę się powiedzieć.
<laughs> Dobra, chodźmy.
Hmm. Hmm.
Nie da się go znaleźć.
Hmm.
Nie, no nie, nikt by nie był helikopterem.
Hmm.
Brum, brum, brum. No ja się... Ała! To jest...
<laughs> A tu rzeczywiście, rzeczywiście ktoś tam stoi, halo.
To nie ja, to nie ja!
<laughs>
To nie ja jak coś. To jest zabawka.
Ło, rzeczywiście, zabawka.
Um, słychać mnie?
Cześć.
Ło, ej.
Bo mnie było, wywaliło Yasio z tego, z tego kanału, z tego, do nagrywania.
Jestem waszym przewodnikiem po świecie zabawek.
Aha, dobra, to cię przerzucę już.
Kieruj.
Ej, zabawka nam ucieka.
Dobra, już jestem na nagrywaniu.
Nie, patrzcie, tutaj macie burgerki. To jest głodny może zjeść.
Ale laki.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
<laughs>
No aktualnie to ja nikogo z was nie widzę.
Ła.
Chyba.
Nie widzisz nikogo?
No i co, uciekłem wam.
Czy, o, widzę, że nie
O, ty zamienił się w...
No kurde!
O.
<laughs> W jakieś pićko sobie chodziło.
O.
O nie, jest którymś z prezentów.
Nieprawda. <laughs>
No jak?
Który to może być prezent?
Właśnie.
Au!
Kwadratowy.
No.
Taki kwadratowy.
Jestem takim kwadratowym.
To nie jest kwadrat, to wasze jest no, nie wiem. Nie.
Jest tu faktycznie, wyczuwam jego obecność.
Ała!
Mój pimpek go wyczuwa.
Kurczę, jak można...
Ej, to może jak będzie minuta, to powiedział, jak
Zaraz. LOL! Ja na nim stałem!
Ja tutaj byłem.
Dobra, nie no.
<laughs>
Dobra, to z nimi.
Żarcia.
O.
Bez kitu. Dobra, muszę coś dobrego wymyślić.
Już przed chwilą myślałem, że znowu szukam.
A my możemy od razu wyjść.
No.
No, zrobimy tak.
O fuck.
Dobra,
O Boże.
Co jest?
stop, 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 stop.
<laughs> Boże, jakie to jest ogromne.
Poczekajmy, się schowają.
Czekaj.
Odwróćcie się do ściany, żebyście nas nie widzieli.
No.
Coś tu muszę wymyślić. Coś takiego dobrego. What the heck? Nie, dobra, zcheatowałem mapę. <laughs>
Nie.
Tak.
Co zrobiłeś?
A.
Nie znajdziecie mnie, nie znajdziecie mnie.
Nie no, ty jesteś człowiek!
Dobra. <laughs>
<laughs>
Jestem czymś naprawdę ogromnym.
Zagrasz mi coś ładnego, to cię zostawię, dobra?
Czym jesteś, Yasio?
Hmm, nie wiem, no nie wiem co ci zagrać.
Czymś naprawdę ogromnym.
Zabeatboxuj mi.
O kurde.
<laughs>
Jakie wymagania.
Nie mam takich umiejętności, drogi kolego.
Dobra.
O nie.
Dobra, dam ci
O, widzę
No.
szansę.
Pićko. Pićko jest koło mnie.
O, dzięki.
Najgorsze jest to, że ja lewituję.
Konkurs.
O, co, coś ty zrobił? Czy to jest legalne?
A co się stało, bo nie wiem.
Czy to, tacy, to jest nielegalne, co zrobiłem.
Co zrobiłeś? Przyznaj się.
No, przyznaj się.
To on pewnie poza mapą liczy.
O, kto, ta, kto tam chodzi? Kto tam chodzi takim wielkim?
O, idealnie.
To chyba zdecydowanie normalne.
Idealnie, no.
Hmm. O, co tutaj jest?
Hmm.
Pewnie to.
E, To pan e, Browarek.
<laughs> Ej, ryba, znaczy <laughs> rekin i...
Cześć.
E, nie rekin.
O, patrz, jaka ściana krzywa.
<laughs>
Jakiś pijany to robił. Pewnie tego się napił i to zrobił.
Właśnie, ale ja nie jestem tą ścianą jakby co.
No.
Ja na helikopterze siedzę i spróbuję.
Okej. Ale ten
I...
Wiesz, ja widzę rekina, ja widzę rekina i
zegarkiem.
Aha, epicza ucieczka.
dinozaura.
Co się stało? Tu była ściana.
<laughs> Jak go gonią. What the heck?
Daj się napić.
Ej, nie uciekajcie ode mnie. Dinozaur, nie uciekaj.
Przepraszam. Gdzie jesteś?
Jest mi smutno.
Ja się ukryję.
Tak samego mnie zostawiać.
Już jesteś?
O, jest!
No nie, on się pewnie tak schował jakoś, w sensie w ścianie, ja tak się gdzieś schowałem.
Lama! Jest lama.
Hmm.
Ej, nie niszcz, nie niszcz. Bo nie wskoczysz potem.
A czym jesteś?
Nie niszcz tych, tych.
To ty naprawdę?
Co?
Nie, na niby.
Za H P zabrałeś.
Nie, to nie ja. What the heck, co ty robisz? What the heck, co ty robisz? Au. Au.
Strzeliłem taki H P, o.
Au, ała, co jest?
No ja się naprawdę... Wiem, gdzie ty jesteś.
<laughs> Co?
Gdzie ty jesteś?
Czym ja jestem?
Nie wiem.
Jestem czymś naprawdę ogromnym. Au, ała!
Strzelić jeszcze raz?
No, au, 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 au. Au, au, oj, oj. Ła!
<laughs> Co ty jest?
Co to się stało?
Boże. To ten kraken z wody.
No, kraken z wody.
Patrz, no scope.
Cześć!
O nie, trafiłem.
Ło!
Ty, no gdzie on nam uciekł?
O nie.
Gdzie on jest?
<laughs> Ej, poleciałem do góry.
Poleciał!
Leciał.
Poleciałem do góry.
Lukuje się na...
Yasio.
Nie.
<laughs>
To fajnie ich oszukałeś.
Epicka luka na prezencie.
I Q trzysta to było.
Bez kitu.
No i to fest.
Idę do ziemniaka.
A, tak się zgubił.
<laughs>
Szybko ucieczka.
Ale was zgubiłem. <laughs> Ja. Yeah. O kurczę, tak mało czasu zostało.
Dobra, już to trzeba chyba zabić.
O kur... Jasiek dobry jest w tą grę, nie gram chyba z nim.
Obok mnie jeszcze nikt nie przeszedł, to jest
<laughs>
Dobra, za dobry jest.
ciekawe.
No koło mnie też nikt nie
Report.
Dinozaur.
przeszedł, a jestem prawie na widoku.
Ej, dinozaur mnie deptał.
W sumie wszystko jest na widoku, ale dobra, nieważne.
Chamsko. O! O fuck, co jest? <laughs>
A!
Porwało go.
Por porwało go.
Pomocy!
<laughs> Ale porwało go.
Lecę ci panu.
Dobra, łatwo.
<laughs> Ja, co się stało w tej rundzie? Co to było?
Dobra, wiem co teraz, czym ja będę i co będę robić.
Dajmy im trochę czasu.
Co ty gadasz? Ja no, świruję.
Dobra, czekajcie, gdzie, gdzie mają spawna?
Naprawili. Już można przez to przechodzić. Przez napis.
Pierwszy będę.
Muszę się ustawić te... O, tam jest ich spawn.
<laughs> Widzieliście to?
O nie, patrzą na nas.
O nie.
Nie, niesprawiedliwe.
Wow.
Patrzą na nas z góry.
Z lotu ptaka mam robimy zdjęcia.
Nie. Znaleźli pana helikopterka.
Ej.
Ej, helikopter, gdzie
Co się stało?
Wow.
uciekasz?
Nie. Z- Zostaw mnie, bo cię znowu zbejtuję na prezenty.
Co się stało z helikopterem?
Nie rób tego, proszę.
Zniknął. Odleciał.
Yasio, to jaka jest podpowiedź, bo ty za dobry jesteś?
Ej,
Aha.
Eee...
ej, znowu zniknął mi. O nie.
Stoi na dwóch nogach.
Zostaw mnie.
Mam cię, mam cię, mam cię.
Co?
O nie.
Stoi na dwóch nogach.
A nie tym razem. Nie.
Ja.
Mam cię, haha.
Nie strzelaj.
To...
O nie.
Czym ty jesteś, Karolek?
Ej, ten autobus tu był, bo tak...
What the fuck?
Obok mnie cztery osoby chodziły i nikt nie zna.
Co ty niszczysz wszystko?
Czym ty jesteś?
Dobra, dinozaur, podejdź do
Tym czymś.
Jesteś w swoim naturalnym środowisku, widzę.
mnie.
No, bez kitu. Lubię podłogę strasznie. Nie ma to jak sobie poleżeć.
Jaki dinozaur?
Dobra. Idź, dinozaur.
No to pewnie jednym z tych.
<laughs> Nie jestem jednym z tych.
Bo jesteś contentem YouTube.
Lucky shot. No to nie było.
Nie jestem żadnym z tych.
Jaki? O, kartonik jakiś. Co, kartoniku? Co się stało? Zgubiłeś?
Nic się nie stało.
Ja też chcę.
Nie uciekaj, bo
<laughs>
O nie!
To dla mnie.
Wezmę, wezmę każdego, wsiadajcie.
Widzisz to?
Cztery osiemnastki tylko w moim samochodzie.
<laughs> No i jedziemy. Dobra. Gdzie chcecie jechać?
To działa.
Do twojego kolegi.
Tak, do mojego kolegi. A ja nie widzę, gdzie jest mój kolega.
To jest ta puszka po soku.
On jest contentem YouTube'a.
Jak?
O nie.
A to jest chyba większa ciężarówka. Tutaj
Tam jest
O,
nie
autobus.
kurde.
spadniecie. O kurde, ale wielka ciężarówka.
O nie.
Ale kurde, jak się nazywa ten z trans Transformersów?
To był ten.
Optimus.
Bam,
Optimus, Optimus.
Bambi.
Optimus Prime.
Wow.
Ła, czemu?
On wpadł pod mapę.
Kto wpadł pod mapę?
Nie.
Przyciski mi się pomyliły.
No nie.
Ja się uciekamy! To uciekamy!
O fuck!
What?
Dobra, uciekajcie.
Co się dzieje?
A ja mogę was zepchnąć?
Nie!
A!
<laughs>
Wrzucił!
O nie, otworzyliście wrota tajemnic.
Ej, to jest takie
No, wrota tajemnic otworzyli.
Wrota do...
X D.
Winda do piekieł.
<laughs>
Ała!
Wrota tajemnic.
Idź tam, Yasio, idź tam.
Dobra, wsiadajcie na mnie.
Ej, bo ogółem ja tutaj siedzę na samym dole i...
O nie!
O kurde. <laughs>
Co się dzieje?
Ja zakrywałem ciągle.
Przepchaliście po nim osiem milionów razy.
Ty żeś mnie zakrył, stanąłeś na mnie i oni nie widzieli w ogóle.
No, to prawda. <laughs>
Bambik.
Bo ja jestem tak gigantyczny, a k- koło mnie ten bambik na lamie przebiegł i nie, nie, nie zauważył. A jestem praktycznie na środku mapy.
Hmm. Czy jesteś tym?
Dobra, Zeb, czy ty mnie widzisz?
Nie, nie jesteś tym.
No tak, no tak.
Być... O nie.
Tak, widzisz mnie?
No.
Coś nie pykło.
Nie możesz mnie widzieć.
Głośno i wyraźnie cię, głośno i wyraźnie cię widzę.
Co się dzieje, nie?
Kłamiesz.
Ła.
Nie.
Tak.
No już cię nie widzę, bo zszedłeś piętro niżej.
Hmm.
A ty jesteś piętro wyżej?
A już cię widzę.
Hmm.
Tak, tak jak myślisz.
O!
Ale jesteś brzydki.
A jak?
To nie ja.
Jak nie ty, jak ty?
Nie, nie, nie.
Nieprawda.
Dobra. No to będę sobie tutaj tak siedział.
Zostaw mnie, proszę, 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 proszę.
Co to za dźwięki coś tu wydaje? To na pewno nie...
Nie wiem, pierdolę.
Hmm.
Hmm, gdzie on może być?
Ej, no.
<laughs> Ma moje zwierzątko, ale subcio.
Umyłem paznokcie.
Pomyślmy.
Ła.
Zdeptam cię, patrz, zdeptam cię, patrz.
Jestem pancerny, nie masz szans ze mną.
A nie, ta lama cię uratowała.
Właśnie tak.
<laughs>
Yasio, dam ci donata, chodź.
Tak mocy.
Wow, jaki dinozaur, what the fuck?
Jasio.
<laughs>
O Boże! Ujeżdżasz siano.
O, donate!
Te pieniądze ujeżdżasz.
<laughs> Czemu?
Chodź donata.
Ej, prop hunty mnie zniszczą.
To hajs z YouTube'a.
Właśnie.
Ej, patrzcie do góry!
Patrzcie do góry. Wow, wielki dinozaur. Mogę na tym dinozaurze jeździć?
Proszę bardzo.
Ała!
Oj, sorry, znowu powiedziałem.
Gdzie ty?
Jasio!
Skocz na te drzwi.
Ej, Yasio, spójrz do góry!
Widzę cię, dinozaur.
Nie wskoczę tam, jestem słaby w parkurze. Nie!
Klocek.
Ło, czekaj, czekaj. What the fuck, co się
Skakuj!
Co się dzieje?
dzieje?
O, to, to jest.
Ej, czekaj. Weź dinozaur, ja stanę na to i stanę na ciebie, okej?
O. Halo, kurnika.
<laughs> Okay? Czekaj, dinozaur.
Coś jakbym grał na dwóch F P S-ach.
Czekaj. What the fuck? Czekaj. O, jest, jedź, dinozaurze. Wow, jeżdżam prawdziwego dinozaura. Ale jestem.
Czekaj, czekaj, Yasio, czekaj.
Jestem w Kevinie. O, dobra.
To jest podróba, to jest made in China.
A!
O.
Co jest?
Czekaj, nie strzelaj! Nie strzelaj, nie strzelaj.
What the fuck?
Ja też już nie wiem.
Co się... Ja nic nie widzę.
<laughs>
What?
Ała, ała, ała.
Ile ty masz H P?
To ten klocek!
Ała, ała.
Ta
<laughs>
Tysiąc.
choinka ma tysiąc A P. Znaczy...
Proponuję ek-
Ja też mam tysiąc.
Ej, nie strzelaj do choinki, ej, to boli.
Ała, ała, ała.
Panowie, proponuję eksterminację obiektów.
Eksterminacja obiektów! Rekiny trzeba niszczyć.
Nie.
Nie dam się bez walki.
Ła, dobra. K D nam spadło.
Au, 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 au.
<laughs>
Ktoś do niego strzela.
Ej, mnie nie widać, mnie nie widać, mnie nie widać, mnie jak ktoś nie widać.
Uciekł.
Dobre, szczęście mieli, jak to się mówiło.
Ależ ucieczka.
To jest ostatnia runda, co?
Co?
Radio.
Jak to?
Niemożliwe.
Tak być nie będzie.
<laughs> Tak być nie będzie.
<laughs>
<laughs>
Podglądamy.
O nie, podgląda.
To zamienić, dobrze, trzeba iść zgliczować mapę.
Bambik na lamie lata.
Dobra, nie, jestem tak stryhardowany, że teraz...
Crashowało mi Fortnite'a.
Ojejcia.
Nie.
O dobra, działa, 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 działa.
Ojejcia.
Nie da się w duże drzewa.
Error.
Trochę.
Patrz, Bambik na lamie tam jest. No nie, muszę go trafić.
Dobra, nie ma.
Gdzie Yasio jest? Taki tryhardzik.
Jestem tryhardem największym w życiu.
Laybolsa.
A jakaś podpowiedź?
No
Tryhardzie.
Fu, jak śmierdzi cotem, Yasio.
podpowiedź.
Laybolsa.
<laughs> No, powiem tak.
Ma podpowiedź, proszę.
Jestem w czymś, w czymś. Jestem w czymś, w czymś, znaczy się.
Hmm, ciekawe.
Tak jak mówiłem.
Au!
Albo wiecie co? Nie zmieniłem się. Nie zmieniłem się. Powiem tak, nie jestem żadnym propem.
To Yasio nie jest problem?
Nie.
Co?
To niemożliwe.
Nie jestem propem.
Oszukał system.
O, słyszałem, jak ktoś grał na pianinku, ale nie wiem, jak daleko jest ode mnie.
Chyba ka każdy to słyszał.
Chyba tak. Nie wiem, jak to głośne jest.
Zagram wam melodię.
Zagrajmy piosenkę rekinku.
<laughs> A ja tańczę. Uwaga, tańczę.
To jest D J-em.
Tańczę krabika.
No nie, czy to Cry Brave?
Crab Rave, dokładnie. Ej, czy ty właśnie zagrałeś na tym pianinie Crab Rave?
Oczywiście.
Dokładnie tak.
<laughs>
Achievement unlocked.
Ty, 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 ty.
No ktoś tu chodzi. A.
Dobra, jestem... Już jestem propem, ale mogę nie być tym propem, jeżeli nie chcecie.
Nie tryhard.
Być propem? Nie będę propem.
Nie, zostaw Laybolsę. Co ona ci zrobiła?
<laughs>
Biedna Laybolsa. Nie.
Dobra. Pa, pa, pa.
Hmm. Nic się nie zmieniło.
Mmm, dalej content YouTube widzę.
W, bez kitu.
Halo, jestem uwięziony.
O, da się podglądać szukających.
Musicie mi pomóc. Kto podgląda szukających?
Cześć, zobaczę, zrobię jakiś Big Blaze'a.
Ja podglądam pana rekinka.
Niszczę szufladę.
Albo ja się na oknie!
Ten banan mnie oszukał.
Nie, ja sobie tańczę.
Ale ten pana się zbudował. Zbierz tego puzla. Nam, nam przewagę.
Hej, pan ziemniak się trochę zepsuł.
Dobrze, teraz wygramy.
Yasio?
Ciągle widzę jak... Znaczy słyszę, jak ktoś lata.
Dobra, Yasio, ja wiem chyba, gdzie jesteś.
Pana to, czekaj, to nie wyjdzie.
Tak?
Teraz nie.
Chyba.
To zapraszam.
Się boję tam wyjść.
Ja słyszę, jak ktoś lata.
A my
W ogóle ktoś bliżej, a ktoś dalej. Słyszę, jak ktoś sobie tupta.
Uff, ale się wystraszyłem.
Dobra, dwie osoby tuptają koło mnie, ale żadnej nie
Wiem.
A weź na te takie wyższe platformy.
widzę.
Też się
Tutaj ktoś na stole musi być.
Słyszę, jak ktoś coś niszczy.
Cześć.
O fuck, cześć!
<laughs> Ej, goście! Co się dzieje?
Ej, hardzik.
Ty latałeś śmieciami.
Tryhardzik.
Czekaj, czekaj, czekaj. Stój, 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 stój.
Sam sobie stój, ucieczka!
Ja ci pokażę.
Pa, pa.
Nie.
Dobra, lejemy go. Miał przytryjechać.
Ja nie, dobra, jestem dwieście.
Zamieniłeś się w Harry'ego Pottera.
Ja ci pokażę, co ja zrobiłem.
<laughs> O fuck!
Szkoda, że tego ja się...
O nie.
Ucieczka!
Dwa lata.
To działa?
<laughs>
Ta.
Tego już nie zniszczycie.
O, chyba nie.
L S P D, siema.
A!
Działa, przed chwilą tak się widziałem.
<laughs> Ale każdy... Ale, no jak teraz na górę się dostaniecie?
Dobra, chowaj się, bo cię znajdę.
Niszczymy, niszczymy, niszczymy. Dawajcie.
<laughs> Ej, dobra, jesteś bezpieczny, bo każdy jest na dole, bo uciekli.
Kolapsujemy ich.
Zapsujemy.
Poszli za mną, jesteś bezpieczny, możesz być kim chcesz.
On w ogóle latał śmieciami przed chwilą, więc...
No, bez kitu.
<laughs> Jesteś
Czekaj.
Kolapsujemy, chłopacy, kolapsujemy, kolapsujemy.
wolny. <laughs> Ale ich
Użył
Dobra, kolapsujemy, jak ja mam
porobiłem.
O, patrz, gościu, co się
czterdzieści P.
Ło, jak ty to robisz?
dzieje?
<laughs> What the fuck?
On Powodzenia.
<laughs> Co?
dwieście I Q.
Dobra, ratio teraz siedemdziesiąt pięć procent.
Ja, ale dobrze. Ja to bym łapkę w górę zostawił pod tym filmem i
A teraz Stranger Things.
Bez kitu, ja też.
napisał miły komentarz.
Komentarz.
Tak.
O, łapka w górę.
Ja też.
Ja bym nie żałował.
Ja to bym chyba wpisał kod Yasio w sklepie.